Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jacek Schmidt, Laudetur Jezus Chrystus.
Saecula saeculorum. Amen.
Chciałbym z Panem porozmawiać o tym, jak pnie się w górę Marcin Zieliński. To się zaczęło w marcu tego roku, no a teraz będzie chyba tego drugi etap, bo ten pierwszy etap on zamieścił na swoim Facebooku pismo, które dostał od biskupa, arcybiskupa Tadeusza Wojdy, którego powołuje do, znaczy może przeczytam. Szanowny Panie, księża biskupi zgromadzeni na 400. zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu Polski, które obradowało w Warszawie w dniach 12-14 marca 2025, zatwierdzili Pana na członka Rady do Spraw Apostolstwa Świeckich. W imieniu księży biskupów oraz własnym składamy serdeczne gratulacje i życzenia i życzymy światła Ducha Świętego w podejmowaniu zadań wynikających z powierzonej funkcji. Prawda? No i to był przerażający krok, dlatego że no dotąd Zieliński miał problem bardzo często, bo nie chcieli go przyjmować w diecezjach, zabraniali, nie chcieli przyjmować go proboszczowie, no bo wiadomo, że ortodoksyjny kapłan Zielińskiego nie dopuści do swoich wiernych. No a tutaj jak mu odmówić, kiedy on już został powołany do Rady przy Episkopacie. I on oczywiście przyjął tą propozycję i bardzo się tym zachwycił gość niedzielny w dniu 2 kwietnia, gdzie zamieścił między innymi tekst przewodniczącego tej Rady do Spraw Apostolstwa Świeckich biskupa Grzegorza Suchodolskiego. Dziękuję za przejęcie zaproszenia do Rady. To potwierdzenie, że Kościół w Polsce potrzebuje darów, jakie Pan w Tobie złożył i które przez Twoją posługę pragnie objawiać. Amen. No i oczywiście Kaj to nagłośnił wywiad z Marcinem Zielińskim, prawda, jego wypowiedzi, że wreszcie <coughs> będzie prawdziwe apostolstwo w Kościele, prawdziwa ewangelizacja. I on powiedział, odkręcenie tego słoika oraz pokazanie słoika, on to takie użył określenia słoik ewangelizacji. Bo Kościół przegrywa wtedy, kiedy zakręca w słoiku Ewangelię. No i odkręcenie tego słoika oraz pokazanie, że Ewangelia jest dla każdego, no to on to zrobi. No i tak, wiemy, że <clears throat> Zieliński był protegowanym kardynała Rysia. Były takie wypadki, że ordynariuszy zmuszał kardynał Ryś do tego, żeby przyjmowali Zielińskiego u siebie. Był taki skandal z diecezji płockiej, gdzie przygotowujący się do bierzmowania zostali zmuszeni do udziału w spotkaniu z Zielińskim w ramach tego przygotowania do bierzmowania. Znaczy było to obowiązkowy ich udział. No i teraz tak. Ostatnio biskup kardynał Ryś pochwalił się w internecie, że ma w komórce telefon do papieża pierwszy raz, bo oni byli blisko. No i teraz na czym polegała ta bliskość? No, że kardynał Ryś pracował w tej kongregacji, na czele której stał przyszły papież. No i chodzi teraz plotak po kościele, że kardynał Ryś zajmie jego miejsce, będzie przewodniczącym kongregacji, prefektem, czy jak to się to tam nazywa, kongregacji do spraw mianowania biskupów. To już było widać w Polsce, że jego rękę w mianowaniu kolejnych biskupów. No więc z tego by wynikało, że Zieliński jeszcze bardziej pójdzie do góry, no bo stanie się jakimś takim guru, który ma być uznawany przez wszystkich kapłanów i świeckich w kościele. Pan dużo mówił o Zielińskim, ja też mówiłem o Zielińskim, jakie to jest olbrzymie zagrożenie duchowe i moralne dla Kościoła. No ale w tej nowej sytuacji prosiłbym o jej komentarz.
Komentarz to jest kolejny z cyklu na temat Marcina Zielińskiego, ponieważ przede wszystkim należy jasno podkreślić, że Marcin Zieliński w zasadzie formalnie nawet nie jest katolikiem, chociaż jest jakby w tej Radzie do Spraw Świeckich przy episkopacie, ponieważ no jak się obserwuje tą rzeczywistość, ale od tej strony jakby wewnętrznej, czyli charyzmatycznej, no to jest na przykład taka strona kolegi Marcina Zielińskiego, to jest pan Michał, nie będę podawał jego nazwiska, bo on w zasadzie jest, uważa się za chrześcijanina, nie katolika, czyli no i on na swojej stronie od paru ładnych miesięcy ma taką misję, aby obnażać manipulacje i przekłamania w tym, o czym mówi Marcin Zieliński w jego nauczaniu, fałszywych cudach, manipulacjach.
I zaczął się od tego w wypadku tego pana Michała, że jako pierwszy podał informację o tym, że Marcin Zieliński drugi raz się ochrzcił, został ochrzczony przez pastora zielonoświątkowego w 2014 roku w nurtach rzeki Pilicy. No i to jest taka doktryna, z którą ja się zetknąłem w pierwszej połowie lat 90., <clears throat> kiedy moi znajomi ówcześni z takiego zespołu New Life M, New Life Music, dwóch z nich właśnie ochrzciło się i odeszli z Kościoła katolickiego, ponieważ w tej doktrynie Kościół katolicki, doktrynie, którą też zdaje się wyznaje Marcin Zieliński, to jest pole misyjne. Ale do czego to jest pole misyjne? Do tej nowej ewangelizacji, o której Pan mówił.
Wejdę panu w słowo z jedną kwestią, że przecież chyba nawet przed Soborem Watykańskim II, ale na pewno po Soborze, uznawano chrzest za sakrament, który jest ważny zawsze i wszędzie, prawda?
Tak, tak.
Czyli powiedzmy świętej pamięci pani Maria Kominek, która była prawosławną i później podjęła decyzję, że będzie katoliczką, że katolicyzm to jedyna prawdziwa wiara, no to oczywiście nie chrzciła się w kościele katolickim, tylko złożyła wyznanie wiary. No bo chrzest jest ważny, no moja żona była chrzczona przez swoją babcię w momencie, kiedy miała zagrożenie życia, do szpitala ją wieziono i ten chrzest był ważny, prawda? Więc tu chodzi tylko o króciutką liturgię chrztu i chrzest jest ważny, więc pytanie, dlaczego Marcin Zieliński i inni mu podobni chrzczą się ponownie.
Ponieważ to jest ta doktryna martwego Kościoła, czyli Kościoła katolickiego, gdzie jest martwa religijność. To jest cała rozbudowana teologia troistości człowieka, że są ludzie duchowi, czyli ci tacy jak Marcin Zieliński, prawdziwie namaszczeni Duchem Bożym, to jest Kościół Ducha. I są ludzie w tej doktrynie duszewni, to jest takie dziwne słowo, czyli są czynności duchowe, takie, które wykonuje Marcin Zieliński i ludzie jego pokroju, i są czynności duszewne, czyli martwa religijność katolicka. I ja to opisuję w książce Szok charyzmatyczny, całą tą doktrynę z nauczania, ten podział na te czynności i tak dalej. I rzecz w tym, że opisuję też na podstawie własnego doświadczenia, ponieważ w 1996 roku Uczestniczyłem w takich warsztatach chrześcijańskich w zborze baptystów, w warsztatach artystycznych, gdzie nauczania właśnie na ten temat były głoszone. No i tam ludzie mieli takie pomieszanie z poplątaniem i to jest cały czas gdzieś podskórnie głoszone, z tym, że jakby nieoficjalnie, ponieważ no, katolicy są otwarci na tak zwany ekumenizm, który jest zaproszeniem. Ekumenizm polega na tym, że ci, którzy się temu poddają, no to przestają być katolikami. Jeszcze może formalnie są katolikami, ale w zasadzie głoszą te nauczania w stylu Marcina Zielińskiego.
No i w istocie nie są katolikami, bo się wyłączają z ipso facto.
Dokładnie tak, bo ten chrzest drugi, powtórny, on nie ma charakteru sakramentu, on ma charakter takiego otwarcia się na to namaszczenie zielonoświątkowe. Czy to jest ta rzeczywistość?
No ale to nie jest chrzest w Duchu Świętym, tylko wodą normalnie.
Nie, to nie jest, to jest chrzest z wody, nie? Bo za tym idzie chrzest w Duchu Świętym, czyli tak jakiś, no coś na kształt ósmego sakramentu, ale w zasadzie jest to inicjacja do duchowego zwiedzenia.
No tak, ale to jest niekonsekwentne w wypadku Marcina Zielińskiego, bo on jest napełniony Duchem Świętym po uszy, w cudzysłowie Duchem Świętym, znaczy taka jest formuła, no to po co mu ponowny chrzest i jak już on chrzest w Duchu Świętym przeszedł, nie?
To jest herezja. Ponieważ Marcin Zieliński jest de facto zielonoświątkowcem skierowanym na misję do katolików, żeby ich tam nawracać, ewangelizować w tym duchu nowej ewangelizacji
Nowej ewangelizacji zielonoświątkowej.
zielonoświątkowej. Tak, to jest taki badacz tej rzeczywistości, ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, i on używa takiego pojęcia, rozwija to pentekostalizacja chrześcijaństwa, które to proces według niego ma charakter nieodwracalny. Możemy ostrzegać przed niebezpieczeństwami, ale to się ma dokonywać w całym chrześcijaństwie takiego, to ma zmierzać ku jednej religii, jakby jednego kościoła ducha, takiego pentekostalnego, bo to ja obserwuję te fenomeny na przykład w Stanach Zjednoczonych. Nawet myślałem o tym, żeby zrobić film pokazujący zachowania, bo to jest taka małpiarnia, takie demony tam chodzą, że to po prostu oczy człowiek otwiera ze zdumienia. W Polsce to jest bardzo łagodnie, no bo jeszcze ludzie są formatowani, zwłaszcza starsze pokolenie, według pewnego zmysłu katolickiego. Ale biskupi typu kardynał Ryś, czy hierarchowie, tacy jak Franciszek. Nie wiadomo, jak będzie z Leonem XIV, bo on zapowiada kontynuację tej tak zwanej synodalności. Zobaczymy, jaka będzie relacja nowego papieża no po prostu do charyzmatyków. Czyli no, pan zaczął od tego, że Marcin Zieliński prawdopodobnie pójdzie w górę.
Jeszcze bardziej w górę.
No to będzie znak, że ten kierunek na tą pentekostalizację Kościoła, na destrukcję wszelkich form katolickich będzie kontynuowany, tylko może w mniej chaotyczny sposób
Znaczy, no tu Ryś szedł, kardynał Ryś szedł w tym kierunku.
niż robił to papież Franciszek.
Znaczy, można by, jeżeli pójdzie faktycznie do Rzymu, no to byłby kop w górę też, no znaczy nie będzie go w Polsce, co będzie dużym no, pozytywem. Natomiast ja bym dopowiedział jeszcze, że tak, no, próbują zrobić z Polski, z Europy drugą Amerykę Południową, gdzie zielonoświątkowcy już tam przeważają jako zielonoświątkowcy i w Kościele katolickim.
No tak.
Natomiast ja dużo pisałem na ten temat, bardzo dużo w Masonerii Polskiej 2018, proszę, zwracam się do czytelników, proszę się nie sugerować datami w nazwach, bo każda z tych moich książek jest na inny temat, niekoniecznie, tylko część jest związana z danym rokiem.
Mhm.
No i tam pisałem dużo o tym duchu i no i tam widać wyraźnie, że ten sam proces następuje w judaizmie i w islamie, i w prawosławiu, w katolicyzmie i w protestantyzmie i zmierza, tak jak pan powiedział, do jednej religii, to znaczy wszędzie będzie duch.
Tak, tak. Mhm.
Oni go różnie będą nazywać, no bo w islamie będą inaczej nazywać, czy w judaizmie. Natomiast chodzi o to, że to będzie religia prawdziwych osób, związana z prawdziwymi, żywymi, znaczy żywymi, realnymi osobami. No po prostu demony będą za tym stały i one będą się objawiać, będą dawać dary.
Mhm. Mhm.
Natomiast ten pentakostalizm to jest takim trafieniem w dziesiątkę przez szatana w naszych czasach, gdzie ludzie potrzebują sensacji, potrzebują wyraźnych znaków, potrzebują show.
Tak, tak.
No ci protestanccy kaznodzieje, którzy krążą po Stanach Zjednoczonych, którzy występują w telewizji, mają oglądalność setki tysięcy, no to oni robią taki show, prawda, z tańcami, śpiewami, podskokami, cudami i tak dalej.
Mhm. A czy to show przede wszystkim dotyczy mocy, doświadczeń mocy, bo to ludzi powala, to ludzi jakby też zniewala.
No ludzie się przewracają i to jest takie, no ma być dowód, prawda, że
Mhm. Warto podkreślić, że Marcin Zieliński przez ten fakt drugiego chrztu w zasadzie powinien zostać oficjalnie, formalnie wykluczony z Kościoła, Jakieś 4, może 5 lat temu była też taka wtedy znana sytuacja z takim księdzem Michałem, takim trochę youtuberem, bardzo znanym takim księdzem z osiedla, który tam robił różne fascynujące rzeczy, takie modernistyczne, i tenże młody ksiądz pojechał do Izraela i tam poprosił pastora zielonoświątkowego, żeby też o chrzest, drugi chrzest w Jordanie. I wtedy został wykluczony z kapłaństwa, wykluczony z kościoła, bo jakby sam się wykluczył. To jest kodeks prawa kanonicznego. Mówił o tym ojciec Remigiusz Recław, jezuita, właśnie o tym fakcie ubolewał nad tym czynem księdza Michała, no ale ksiądz Ryś całkiem niedawno przywrócił tegoż kapłana do swojej diecezji, do posługi kapłańskiej. Został bodajże kapelanem w jakimś ośrodku pomocy społecznej albo podobnej instytucji. Więc jakby tu zmienia się taka dialektyka tej pentekostalizacji, jest jakby coraz większe przyzwolenie. Może podam na zasadzie pewnej anegdoty mało znanej, że jakieś kilka miesięcy temu w kontekście malarskich moich czynności odwiedziłem pewnego dość dobrze poinformowanego księdza z diecezji warszawskiej, takiego prałata z tych takich wyższych kręgów. No i tam była długa rozmowa i to był czas, kiedy czekaliśmy jeszcze na ingres nowego metropolity warszawskiego, którym został biskup albo arcybiskup Adrian Galbas. No i ja tak zapytałem, co ten ksiądz sądzi o arcybiskupie Galbasie, albo... No i tenże ksiądz powiedział mi, że kardynał Ryś bardzo chciał zostać arcybiskupem metropolitą warszawskim, ale to takie duchowieństwo, które odpowiada za różne instytucje kościelne, wyraziło swój sprzeciw wobec tego, że ta nominacja oznaczałaby kontrowersję, a oni jakby oczekiwali spokoju. Trochę tu jest ta relacja Franciszek, który był chaotyczny, który ciągle robił kontrowersje, budził kontrowersje swoimi nauczaniami i wystąpieniami. I teraz jakby jest ta opinia watykanistów, że ten nowy papież ma to uporządkować, ma być od strony kurii spokój, zabezpieczenie też materialne Watykanu jako państwa i tak dalej, i tak dalej. To warto posłuchać tych analiz, na przykład Pawła Chmielewskiego z PCH24.
No i rzecz w tym, że ja jakby nie mówiłem o swojej opinii na temat, no cóż ja, ale myślę, że arcybiskup Galbas jest taką wersją kardynała Rysia, właśnie tylko taki light, taki spokojny, bo on jest charyzmatykiem, jest jakby znany z tego, że popiera tą rzeczywistość i no może będzie łagodniej niż w przypadku kardynała Nycza, który też tam no, dąży do różnych dziwnych pomysłów.
Light.
Na przykład też ostatnio się dowiedziałem, że bardzo chciał kardynał Nycz przenieść grób błogosławionego męczennika księdza Popiełuszki, który jest to grób przy kościele świętego Stanisława, do świątyni Opatrzności Bożej. Jakby chciał wyciszyć tą rzeczywistość. Więc
Albo, bo to co jest od kardynała Glempa, żeby nadać większy status świątyni Opatrzności, prawda? Bo taka była idea, że tam będą chować ważnych i świętych ludzi i siłą rzeczy tam będą zmierzać pielgrzymki.
no tak. Więc żyjemy w takim czasie i teraz zachodzi pytanie, po co o tym my mówimy? No, przede wszystkim, żeby być świadomym, w jakim kościele funkcjonujemy, jakie są możliwe kierunki, o co trzeba się modlić i czego trzeba się obawiać i od czego też trzeba stronić.
I czego trzeba się obawiać?
Więc jeżeli w jakiejś parafii ksiądz proboszcz wpada na genialny pomysł, żeby zaprosić Marcina Zielińskiego, to po pierwsze można pójść z tą informacją o tym, że drugim chrzcie można go sprawdzić.
Znaczy, wejdę panu w słowo, tu problem nie na tym koniecznie polega, tylko polega na tym, że duża grupa wiernych pojawi się u proboszcza i powie, my chcemy Zielińskiego w parafii.
Aha.
I teraz proboszcz dzisiaj musi się wykazać dużą odwagą, żeby powiedzieć nie, bo jak powie nie, to ci parafianie powiedzą, jak to, przecież on jest w Radzie przy episkopacie, jest uznany przez wszystkim, dlaczego ksiądz nie chce?
No tak.
No i teraz ksiądz proboszcz może szukać różnych, no bo są to dwie sytuacje, prawda, że proboszcz nie wie, kim jest Marcin Zieliński, jak jeszcze mu ktoś powie, że jest w Radzie przy episkopacie, albo wie, ale się boi odmówić, prawda, więc tutaj można apelować do odwagi proboszczów, do wierności swojemu kapłańskiemu sumieniu, żeby nie bali się odmówić, natomiast jak to będą motywować fanom Zielińskiego, to inna kwestia, prawda?
No tak. W każdym razie na pewno należy użyć takich instrumentów, jakie są nam dostępne, aby ostrzegać przed działalnością Marcina Zielińskiego. Ja to mówię nie z pozycji, wiecie Państwo, jakiejś wyższości, tylko jako taki pokutnik, bo ja byłem w latach 90. takim Marcinem Zielińskim w lokalnej skali. Robiłem to samo, co on i z całą pewnością I no jestem przekonany, że tam nie ma uzdrowień w sensie takim, jak to ma miejsce w Kościele katolickim, czyli nadnaturalnych. To nie ma uzdrowień w Duchu Świętym, tylko za pomocą fałszywych charyzmatów zielonoświątkowych, czyli herezji zielonoświątkowej, na zasadzie manipulacji, sugestii, hipnozy, być może nawet wpływów okultystycznych. Nie wykluczam tego, więc proszę unikać tej rzeczywistości, bo ja widziałem naprawdę bardzo wiele potem złych skutków po takich ingerencjach nawiedzonych charyzmatyków.
Kończymy. Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu.
Proszę.